Jest zero zainteresowania ze strony komitetów wyborczych tą ustawą, która weszła drugiego czerwca, która w sposób bardzo, no taki, że tak powiem, niekontrolowany pozostawia sprawy głosowania korespondencyjnego przede wszystkim. A najważniejsze jest pozostawienie przeważnie wszystkich działań związanych z głosowaniem korespondencyjnych do zupełnej dowolności interpretacji przez zagraniczne służby konsularne, które przecież, powiedzmy sobie szczerze, nie zostały oczyszczone i w, tutaj bardzo niepokojącym wy, wy, wypowiedzią było to, co powiedział Radosław Sikorski. Jestem dobrej myśli, bo mamy tajny sposób głosów nieuwzględniony w sondażach, mianowicie kilkaset tysięcy Polaków głosujących za granicą. Oni mogą zdecydować o zwycięstwie. Rzeczywiście te wybory rozstrzygną prawdopodobnie, może to być sto tysięcy, może nawet dziesięć tysięcy głosów i dlatego każdy głos jest tutaj na wagę złota i, i jeśli się zostawia służbom konsularnym te działania poza wszelką kontrolą komitetów wyborczych, kiedy w ustawie jest napisane <laughs> wyraźnie, że pan konsul będzie drukował sobie dowolnie te pakiety wyborcze, nie będą te pakiety wyborcze, też jest napisane wyraźnie, że te pakiety wyborcze w ogóle nie muszą żadnych znaków szczególnych nieść, nie będą to te same pakiety wyborcze, które będą w kraju, bo te w kraju nas się zapewnia, że będą miały niby jakieś znaki szczególne, które pozwolą na ich rozróżnienie. No to jeśli się bierze to pod uwagę, że taki konsul może do, dowolną ilość takich pakietów sobie wydrukować, jeśli się weźmie pod uwagę, że służby konsularne w, na całym świecie w, mogą wysyłać te pakiety nie przesyłkami rejestrowanymi, tylko zwykłą, dowolną korespondencją, no to jest jasne, że później może być kwestia tego rodzaju, że te pakiety tam, gdzie nie, tam, gdzie są niewygodni, czyli patriotyczni na przykład wyborcy, mogą nie dojść, bo żadnych nie ma konsekwencji za niedostarczenie pakietu tym wyborcom zagranicznym, którzy na przykład zgłosili chęć głosowania korespondencyjnego, a pan służby postkomunistów, którzy są zatrudnieni w dalszym ciągu w tych konsulach, w konsulatach, mogą rozłożyć ręce i powiedzieć tak, no myśmy wysłali, ale do państwa to nie, nie dotarło. No jeśli Radosław Sikorski, który jest jednym z liderów tej grupy utożsamianej i nazywanej obozem Targowicy, mówi wyraźnie, że mamy tajny zasób głosów nieuwzględniony w sondażach, mianowicie kilkaset tysięcy Polaków głosujących za granicą, no to chyba nie są to że słowa rzucone na wiatr. Jeśli Komitety wyborcze tutaj w kraju też nie będą miały żadnego wglądu w, w dystrybucję na przykład tych pakietów wyborczych, ponieważ te pakiety wyborcze nie muszą być, tak jak to przewidywała poprzednio ordynacja wyborcza, nie muszą być osobiście odbierane przez tych, którzy zgłaszają chęć głosowania korespondencyjnego, tylko mogą być dostarczane na przykład przez urzędników gminy, tak, lub pocztę. I no to łatwo sobie wyobrazić, że na przykład notoryczna rzecz, która się wydarzała zawsze w wyborach, to znaczy, że na listach wyborczych były osoby zmarłe, to na te osoby zmarłe, nie tylko, że te osoby zmarłe będzie można masowo umieszczać na listach wyborczych, bo robią to przecież właśnie głównie w wielkich miastach i na, na te osoby będzie można też głosować korespondencyjnie, ponieważ nie ma czegoś takiego, żeby te osoby musiały osobiście odebrać pakiet korespondencyjny, dlatego, bo jest przewidziane, że może to dostarczyć urzędnik gminy. No to jeśli weźmiemy pod uwagę, że w komitecie wyborczym pana Trzaskowskiego, czego przecież on nie ukrywał, tylko wręcz głosił to i cieszył się, że szefowie, prezydenci wielkich miast są jego zwolennikami, są nawet wręcz wielu tych włodarzy miast jest w komitecie wyborczym Trzaskowskiego, a ci włodarze miast mają pod sobą cały aparat właśnie odpowiedzialny za przeprowadzenie wyborów, mający dostęp do bazy danych. No to po prostu jeśli te pakiety wyborcze nie muszą być odebrane osobiście, no to po prostu to, to jest niepokojące. To tak nie może, tak to nie może być. Co więcej, pakiety wyborcze nie muszą być dostarczone osobiście do, czy przez jakiegoś pełnomocnika. To pełnomocnictwo wtedy musiałoby być zdane na przykład w obwodowej komisji wyborczej. Te pakiety mogą być dostarczone w ten sposób, że wcześniej mogą być przeniesione do gminy, tak? I teraz proszę sobie wyobrazić, że przez wiele dni w gminie te pakiety wyborcze niby po zagłosowaniu będą tam sobie leżeć, tak? I teraz przecież jeśli mamy na przykład do czynienia z głosowaniem, gdzie się wrzuca głos do urny, to tę urnę pilnuje obwodowa komisja wyborcza. Tymczasem te pakiety mogą sobie leżeć przez wiele, wiele dni w urzędach gminy i znanych z, tak, z uczciwości w wyborach, takich jak na przykład miasto stołeczne Warszawa, gdzie, gdzie, gdzie są setki tysięcy po prostu ludzi gotowych głosować korespondencyjnie i te pakiety przez wiele dni będą sobie leżeć w jakimś pomieszczeniu, co do którego zresztą ta ustawa nic nie mówi, jak ma być strzeżone to pomieszczenie. I w tym pomieszczeniu po prostu mają niby leżeć sobie do dniu, do dnia wyborów te pakiety. No to jest po prostu bardzo duża pokusa, by te pakiety po prostu wykorzystać, czyli wykorzystać w tych pakietach te oświadczenia o głosowaniu korespondencyjnym, a podmienić po prostu te głosy na te głosy na jednego jakiegoś tam ulubionego kandydata. Tak? I to, to, to...
Przepraszam, że tak powiem, ale krótko mówiąc, boi się pan, że jest dużo możliwości sfałszowania tych wyborów.
No oczywiście, jeśli te, jeśli takie rzeczy są pozostawione i wręcz komitety wyborcze są odsunięte od możliwości kontrolowania tego, są wskazane najgłupsze rozwiązania, które już w dwa tysiące piętnastym roku Ruch Kontroli Wyborów podnosił, że takich rozwiązań nie może być. Co więcej, sami posłowie obozu Zjednoczonej Prawicy z mównic sejmowych przecież właśnie dlatego skreślili głosowanie korespondencyjne jako powszechnie możliwe do zastosowania, właśnie ze względu na to, że głosowanie korespondencyjne jest ulubionym, można powiedzieć, sposobem fałszowania wyborów, ponieważ po prostu jest bardzo trudno tego dopilnować. Przecież na przykład w tej chwili w Stanach Zjednoczonych trwa ogólnoamerykańska debata na temat właśnie tego, dlaczego głos, głosowanie korespondencyjne nie może wejść w rachubę przy najbliższych wyborach. Prezydent Trump osobiście angażuje się w występowanie przeciwko głosowaniu korespondencyjnemu, wykazując właśnie, jak wcześniej Clintonowie wykorzystywali głosowanie korespondencyjne do fałszowania wyborów. I tam mówi się na przykład w Stanach Zjednoczonych o ośmiuset tysiącach głosów e, oddanych e, jak w sposób właśnie taki, by zafałszować wynik wyborów. I poważne państwa po prostu odrzucają lub też wprowadzają bardzo restrykcyjne obostrzenia. Tymczasem jeszcze co chciałbym dodać, że do tego, do tych sposobów fałszowania wyborów poprzez głosowanie korespondencyjne w niedzielę zostały opublikowane uchwały Państwowej Komisji Wyborczej. Zdawałoby się, Państwowa Komisja Wyborcza w nowym składzie, a powtórzone są wszystkie błędy poprzednich uchwał Państwowej Komisji Wyborczej, które też były wielokrotnie przez nas podnoszone jako sposoby fałszowania wyborów. A to na zaświadczenie o prawie do głosowania w innym miejscu niż miejsce zamieszkania, ponieważ my podnosimy od bardzo długiego czasu to, że takie zaświadczenie, jeśli jest wydane, to w obwodowej komisji wyborczej powinien, tak jak dawniej, przewodniczący obwodowej komisji wyborczej zadzwonić do biura meldunkowego, a przypomnę, że biuro meldunkowe w dniu wyborów jest otwarte non-stop, powinien zadzwonić przewodniczący i, i dowiedzieć się, upewnić, czy rzeczywiście to, takie zaświadczenie zostało wydane, bo chodzi o po prostu sposób podrobienia albo kopiowania takich zaświadczeń. E, Powinien się upewnić, czy został ten obywatel skreślony z listy wyborczej i czy rzeczywiście wydano mu zaświadczenie. I kiedyś było właśnie tak, że dopiero po uzyskaniu takiego zapewnienia mógł dopisać taką osobę. Tymczasem w tej chwili ten wymóg jest kompletnie zniesiony. Dwa, pozostał sposób fałszowania wyborów na paszport. Zupełnie spokojnie będzie można, każdy, kto ma i dowód jakiś osobisty, i paszport, zupełnie spokojnie będzie mógł oddać głos i na dowód osobisty, a w innej jakiejś komisji, gdzie komisja tam musi obowiązkowo dopisać takiego wyborcę z paszportem, który się upiera, że pracuje za granicą na stałe, musi tylko przedstawić bezczelnie sfingowane przez siebie zaświadczenie o tym, że głosuje, że, że przepraszam, że pracuje stale za granicą. I tego też się kompletnie nie sprawdza. Co więcej, takiego oświadczenia, że on pracuje za granicą, nie musi ten ktoś zostawiać w dokumentach obwodowej komisji wyborczej, tylko musi machnąć takim zaświadczeniem sfingowanym przez siebie i sfingowanym tłumaczeniem tłumacza przysięgłego, gdzie nie ma nawet listy tych tłumaczy przysięgłych, więc obwodowa komisja wyborcza kompletnie nie będzie miała pojęcia o tym, czy rzeczywiście to jest prawdziwe tłumaczenie, czy nie, no bo można sobie łatwo wyobrazić, że ktoś przyjdzie, sobie napisze cokolwiek po węgiersku i przecież nikt nie zna języka węgierskiego, będzie jakieś sfingowane tłumaczenie niby jakiegoś tłumacza przysięgłego.
To,
Tego nie trzeba zostawiać w dokumentacji obwodowej komisji wyborczej. I trzeci sposób też zostaje, też pozostaje cały czas niestety, mianowicie wprowadzono możliwość identyfikowania siebie poprzez komórkę, gdzie taką aplikację można zupełnie spokojnie sobie podrobić, bo nie ma, nie, nie ma konieczności i Państwowa Komisja Wyborcza wyraźnie o tym mówi, że nie musi być nawet to na oczach obwodowej Komisji Wyborczej potwierdzenie, że rzeczywiście na, online jest połączenie z mTożsamością, tylko się na komórce ma wyświetlać flaga polska i, i jakiś hologram i można po prostu sobie chodzić od obwodowej komisji do innej obwodowej komisji wyborczej i za, za inne osoby głosować.
to
To jest po prostu tragiczne w sytuacji, gdy wie się, że...
i tu stawiamy kropkę.
I tylko ostatnia, ostatnia rzecz, że przecież te Firmy komórkowe są w rękach obcych państw, takich jak Chiny, jak Francja, jak Niemcy, które nie są za niepodległością polską, Polski i są za, za, przeciwko obecności Stanów Zjednoczonych w Europie, przeciwko silnej Polsce. Jeśli się komisje wyborcze składać mają też tylko z trzech osób, no to to jest tragedia.
Powiedział Marcin.
To jest
Co